Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Transport Fever dwa. Jest to druga część budowy naszej infrastruktury e, pozwalającej nam na efektywne i mam nadzieję e, dochodowe e, rozwożenie narzędzi. E, po, w poprzedniej części e, puściliśmy pierwszą linię do Nagayo. Tu już mamy praktycznie przygotowane wszystko. I zaczęliśmy, e, właściwie wybudowaliśmy trasę do portu w tym miejscowości. Po prostu może ją skrócę. Nazwę ją Ząg. Do Ząg. I tutaj będziemy stąd drogą morską starać się transportować do Kawasaki. I to jest plan na dzisiejszy odcinek. Ale bardziej na ten odcinek. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podoba, jeżeli nie, to nie, to i tyle. Ok, zabierzmy się do roboty. Tu mam gotową trasę. Porobiliśmy ładne mosty. Teraz musimy się przenieść tutaj. Tutaj będziemy mieć, po prostu tylko musimy zbudować port, duży oczywiście. Więc port będzie stał w tym miejscu. I tutaj sobie postawimy jeszcze punkt do wywozu tego wszystkiego. No i od tego puścimy sobie drogę. Na razie puszczamy wszędzie taką, a ona sama się zupgrade'uje do tych miejskich. Ok, no i punkt wyładunku. Narzędzia tutaj wozimy, przypominam. Tutaj ta wysepka mnie denerwuje. Przyspieszmy czas, bo straciłem siedem milionów. Okej, no nie będzie tak jak jest. Czas przyspieszony, więc zaraz te pieniądze się odbiją. No spokojnie. Narzędzia potrzebujemy zwozić tutaj, ok. Teraz tak, nowa linia. Tworzymy ją tutaj. I to będzie, yy, będzie odbierać z obydwóch. Do pełna, bez limitu czasu. Yy, I zabieracie narzędzia. Wyładowujecie narzędzia tutaj. I nazwiemy to dostawczy Kawasaki narzędzia. Mamy pierwszą linię. Teraz tak, tworzymy od razu linię morską. Stąd. Tutaj. Patrzcie, co ja tu zrobiłem. Boże. Boże, muszę to wygładzić troszkę, bo to nie, tak nie może być. Tu się ładujesz do pełna. E, ładujesz się pełny narzędzi, mam nadzieję. I ładujesz, tu wyładowywujesz narzędzia. No i tyle. No i tak będzie wyglądać twoja trasa cała. I to jest e, morski dostawczy e, Kawasaki narzędzia.
Okej. Jeszcze musimy porobić rozjazdy na torach, bo nie zrobiliśmy tego w poprzedniej części. Tutaj mam nadzieję, że się uda zrobić pod tym, pod tym mostem. Okej, z tej strony się udało, z tej też się uda, więc jest super. Okej. Okej, okej, okej. Tutaj ten semafor, tutaj ten semafor, tutaj ten semafor. Teraz tak, teraz tutaj musimy zrobić też rozjazd, ale rozjazd już zrobimy za, za tą e, drogą, za przejazdem. Okej. I za długi zrobiłem ten e, rozjazd troszkę, więc musimy go skrócić. Damy na osiemdziesiąt, tak samo jak tam było poprzednio. Czy wszędzie jest na osiemdziesiąt, ale to nieważne. E, Okej, teraz tutaj tak. No i tu możesz czekać w sumie przed drogą, bo to już dalej jechać nie musi. E, przynajmniej nie tutaj. Hmm. Czy te narzędzia zarabiają? Tak, każda linia, każda jedna linia zarabia. I czy tu się zbiera dużo na tych? No niezbyt dużo. Trzy pociągi dowożą. Tylko że wy nie wyrabiacie z wywozem, nie? Dorzucę jeszcze pięć pojazdów. Nie nadążacie z wywozem e, desek. Okej. Tutaj sobie musimy postawić semafory na tej trasie. Jeszcze tu przed tunelem sobie postawię jeden. Tunelu może też jeden. I od razu za tunelem kolejny. Może za dużo tych semaforów robię, może jest odpowiednia ilość, nie wiem. Ja tak robię. Ok, tutaj pyk, pyk. Tutaj też muszę porobić semafory, ponieważ tutaj też będą jeździć przynajmniej dwa pociągi. Mm, więc muszę być tych, e, musi być tych semaforów więcej. Mam nadzieję, że nie za dużo ich też robię, ale tutaj tylko do skrzyżowania właściwie muszę je zrobić. Ok. No jest to. Jakoś to już wygląda. osiem milionów na naszym koncie, zwolnimy czas. Tutaj drewno się ładuje. Ten jest cały czas przepełnione. Za mało, za mało tego drewna ciągle wywozimy na trzy pociągi. Więc nie ma co się dziwić, tutaj e, pojazdy wożące deski nie wyrabiają. Okej, tu mamy wszystko gotowe. Tu już dowozimy. E, zwiększę akurat ilość pojazdów. cztery. Tutaj też zwiększę ilość pojazdów na cztery minimum. Ponieważ nie nadążacie wywozić, widzę. Mm. Ok, stworzymy sobie kolejną linię.
Skąd ja was wezmę? Hmm. Nowa linia. Weźmiemy was tutaj z czwórki. I czwórka będzie jeździć, już wam mówię, gdzie. Tutaj. Tu się ładujecie do pełna. Do pełna narzędziami. I tutaj wyładowujecie narzędzia. I to będzie p. Dostawczy Nagaja, Nagajo, o, a, nie wiem jak to się wymawia, narzędzia. Ok, teraz sprawdźmy, gdzie tych narzędzi potrzebują. Tutaj, więc tu postawimy sobie y, nasz punkt ładowczy. Stąd tu, do pełna. Się ładujecie z obydwu placów. I narzędzia, i narzędzia. Ok, teraz tak. Dostawczy, Nagoya, narzędzia. I od razu musimy sobie postawić tutaj e, naszą zajezdnię drogową, ale i tu nie popełnię takiego błędu, przełączyłem, że wypuszczę dwa, wypuszczę od razu cztery te pojazdy. Mm, gdzie jest Nagayo? Ok. E, tu mamy już pociąg puszczony. Mm, teraz puścimy sobie od razu jeszcze jeden pociąg. Nie stąd, stąd. Puścimy cię, już ci mówię, z szóstki. Będziesz jechał tutaj. Tu się ładujesz do pełna, bez limitu czasowego. Ładujesz tylko narzędzia. Wyładowywujesz narzędzia. Ok, to będzie p dost Kawasaki narzędzia. I jeszcze tak. Jeszcze musimy zbudować sobie stocznię. Stocznię, wydaje mi się, że postawię sobie tutaj gdzieś stocznia. I musimy wybrać pierwszy nasz e, pierwszy nasz statek towarowy. Mm, nie wiem, czy będę potrzebował aż tak dużego na razie. Na razie może wybrałbym ten mniejszy, ale za to szybszy. siedemdziesiąt towaru. Tak zrobimy. I jedziesz od razu maleńki. Ok. Teraz muszę wypuścić dwa pociągi. Dwa pociągi na nasze linię, więc kupimy sobie dwa pociągi. Parowe oczywiście, sześćdziesiąt na godzinę, ale no, czekam na te osiemdziesiątki, żeby od razu je zacząć wymieniać. Pociąg i chciałbym, żebyś ty mi woził tutaj, przyjacielu, przynajmniej siedemdziesiąt towaru, żeby Żeby ten e, statek mógł za każdym razem po twojej dostawie e, płynąć dalej. I teraz tak, jeden wpuścimy na pociąg dostawczy mm, Kawasaki narzędzia, a drugi puścimy sobie na Nagoya narzędzia. I okej. Przyspieszmy troszkę czasu. Tutaj jak widać wszystko jest ok. Troszkę nie nadążamy z, z dowozem z dowozem dese, drewna chyba. Więc nie wiem, czy nie będę musiał troszkę powiększyć jeszcze tych. Już mam tysiąc drewna zmagazynowane tutaj. Wow. Czy nie będę musiał trochę powiększyć tych um, naszych pociągów. No i tutaj jadą, jadą nasze pociągi. Tu jedzie Kawasaki. A tutaj dopiero chyba wyjechała Nagoya, no. Przejedźmy się y, tym Kawasakim. Oczywiście nie z pierwszej kamery, tylko tak z lotu ptaka mniej więcej. Ale tylko tak, żeby nam zniknęły ikonki. No i wydaje mi się, że nasza linia jest prawie skończona. Chociaż jeszcze, jeszcze nie, jeszcze w Kawasaki muszę puścić pojazdy do odbierania tego towaru. Ciekawi mnie, jakie tam będzie... Yy... To nie, nie, nie wyrabiam z wywozem narzędzi do miasta. Ciekawi mnie, jakie będzie realne zapotrzebowanie do tych miast, ponieważ tutaj wymaga czterdzieści cztery, a tutaj wymaga sześćdziesiąt, więc to może być naprawdę sporo. Tu już upgrade'uje się mm, nasza produkcja narzędzi. Teraz tak, tutaj ile jest? sto pięćdziesiąt. Muszę dorzucić jeszcze dwa pojazdy minimum. Teraz tak, tutaj. Ile tu jest? Też sto pięćdziesiąt. Też minimum dwa pojazdy jeszcze muszą wlecieć. Okej. Cię ładnie poleciał przelotówką. Ale nie, nie rozumiem, czemu tym pasem. Nie rozumiem, czemu lecisz tym pasem. Czemu ty tu zjeżdżasz? Mhm. Przyjacielu, zarządzaj pojazdem. Zarządzaj linią. Czemu ty tu jedziesz? Bo tu nie ma rozjazdu krzyżowego? Oczywiście, że tak. Na pewno. To chyba tak. Okej. Nie wiem. W sumie. Czepię się tutaj, a na powrocie dodaj stację. No i coś jest nie tak. Czy nie mamy rozjazdu? No oczywiście, że tak. Mm, rozjazd sobie postawimy tutaj.
Rozjazd postawimy tutaj. Ok. I myślę, że teraz już będę mógł usunąć te wszystkie <coughs> przepraszam. Te wszystkie punkty. Zarządzaj linią. Wywalmy to. No i myślę, że teraz jest ok. Teraz myślę, że jest ok. Bo on tu będzie normalnie, normalnie wjechać. Ok. I tu chyba nie potrzebuję tego rozjazdu krzyżowego, prawda? Chyba potrzebuję. Chyba tak, tak, potrzebuję. O ile mi się dobrze wydaje, że to jest, to jest winą. Chociaż nie, to nie jest winą. Co jest winą? Nie ma rozjazdu? Jest przecież rozjazd. Czemu tak jedziesz dziwnie? Co? Wytłumacz mi. Eee, Kawasaki, zarządzaj linią. Jak już wracasz, to chciałbym, żebyś jechał tędy. Ale nie chcesz jechać tędy, bo w tę stronę jest wszystko na pewno ok. Tu potrzebuję rozjazdu krzyżowego? Na pewno nie. Mm. Tu musi być rozjazd krzyżowy? Nie. Tutaj też może jechać normalnie. Coś chyba jest nie tak z tym wjazdem tutaj. Mm. Tak, rozjazd krzyżowy. Ty wyjeżdżasz stąd, tak? Usuń ten punkt. Zaraz się dowiemy, gdzie jest problem. Gdzie zjeżdżasz? Tu już jedziesz tak. Okej. Tutaj też już jedziesz tak. Ale dlaczego ty to robisz? Nie. Rozjazd krzyżowy tak. Nie rozumiem, szczerze mówiąc. Chociaż zrobię tutaj ten. Semafory już tu postawię. Co zrobiłem źle? Gdzie jest błąd? Hmm. Gdzie jest błąd? Bo nie, nie, nie wiem, szczerze mówiąc. Czemu tak robisz? Daj stację. Nie można połączyć wszystkich stacji. No ale czemu? Co tu się dzieje?
Aha. Znaleziony mi winowajca. Usuń to. Znaleziony winowajca, okej. Udało się znaleźć winowajcę. Mm, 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 mm. Teraz tak. To nie tu. Czy to jest tu? To jest tu. Narzędzia. Narzędzia dla Nagayo się zbierają, dla Jakarta, dla Kawasaki się nie zbierają narzędzia. Czemu? Narzędzia. A, bo nie mam pojazdów, które by tu odbierały to. E, nie mam pojazdów. Pojazdy drogowe. Od razu robimy sobie tak. Mm, I kupimy sobie od razu tych pojazdów też cztery. Wyślemy je na Kawasaki narzędzia. I to też przydałoby się ten port y, rozbudować troszkę. Może nie ten port, y, a y, ten punkt załadunku. I tutaj też właściwie to już jest rozbudowany. Okej. I teraz się zaczną nam zbierać y, cegły, y, narzędzia, przepraszam, dla Kawasaki. Musimy chwilę, chwilę poczekać. Tak, zbierają się. I tu dojeżdża pociąg Jakarta. I ty nie masz przypadkiem problemu z wozem? Nie, na razie jest git. Tutaj ilu jest narzędzi? sto osiemdziesiąt. No na razie, na razie jest sporo tych narzędzi do wywożenia, ale, ale zobaczymy, jak im to pójdzie. Mm, tutaj już wjeździ wszystko, ale tu już jedzie... Aha. To jest Nagoya, okej, nieważne. Ty właściwie mógłbyś już zawracać, <laughs> przyjacielu. Mm, bo ten pociąg z Kawasaki, widzicie, on już wraca. Więc e, tutaj, tak jak mówię, tu mogą nadjeździć czas, e, w pewnym czasie dwa czy nawet trzy te pociągi, ponieważ to są już dość długie trasy. E, wymagające ta, sporo, e, sporo mocy i sporo prędkości od, od pociągu. A ja bym chciał coś zrobić jeszcze z tym, żeby y, tego drewna tutaj tak tyle nie zostawało, ponieważ cały czas mi się zapycha, mm, więc może zrobimy tak, że tutaj te lokomotywy zostaną jednak ulepszone na te mocniejsze, na te y, dwukominowe klasy F i dorzucimy tutaj trochę mm, towarowych. Y, troszkę towarowych na jakieś, myślę, sto czterdzieści. To już jest y, sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, y, sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, trzysta dwadzieścia, jeżeli dobrze liczę, a jeżeli się mylę, to trudno. Usuń. To już wszędzie jest dobrze? Okej.
Okej. Okay. Dlaczego tylko tyle? Bo nasze stacje mają sto sześćdziesiąt metrów. Na razie takie muszą być. Najwyżej puścimy jeszcze czwarty pociąg. Ale myślę, że teraz już powinien troszkę bardziej sobie z tym poradzić. Jednak włożę troszkę więcej tego towaru. I ten pociąg też jest troszkę mały, ale ten pociąg jest tak śmieszny. Okej. Ile to mam ta Kawasaki? Kawasaki dwadzieścia cztery, a ja tam mam pociąg na siedemdziesiąt sztuk. Więc pierwszy pociąg będę musiał puścić sobie tak o. Tu już nasz stateczek czeka. Pierwszy przejazd będę musiał puścić ręcznie, żeby on się obrócił na zmniejszoną ilość towaru, żeby po prostu to jechało. Czy jedziesz swoją prędkością swoją? Tak. Zupgrade'ował się właśnie zakład przy, przetwórstwa. A dalej brakuje nam troszkę, za, za wolno dostarczamy to drewno, mimo trzech pociągów. Za wolno dostarczamy. Dlatego dokupimy sobie jeszcze czwarty pociąg. Ale to może w następnym odcinku, jak będziemy mieć więcej pieniędzy, albo jeszcze w tym odcinku później. Ponieważ ten odcinek też już nie będzie zbyt długo trwał, ponieważ jest to tylko kontynuacja poprzedniego odcinka. Właściwie taka część druga. I ale w tym, w tym odcinku chciałbym zobaczyć, jakie rezultaty przyniesie nasza produkcja. Okej. Ten pociąg dojechał. Jakarta. A tu już jedzie chyba Kawasaki, ja już wiem. Tak, Kawasaki. Ładnie poczeka, aż wyjedzie sobie pociąg ze stacji. A tutaj właściwie... Czy mogę już dorzucić kolejny pociąg? Mogę. Czwarty pociąg właśnie wyjeżdża do dowozu drewna. Jest to bardzo duże zapotrzebowanie. Nagoya siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, już sto narzędzi czeka. O mój Boże. Więc Nagoya na pewno nie będzie stać. <laughs> Pusta. Milion dwieście. Okej, a to już wyjeżdża kolejny pociąg. Tutaj cały czas, cały, cały czas mamy zapchane to. A my już, że jeżdżą cztery pociągi. Okej, może bym puścił to Kawasaki, niech się obróci, niech jedzie. Nagoya siedemdziesiąt, a ma, czeka na ciebie sto dziesięć już, nie? Więc e, od razu mówię, że cię wydłużę trochę. E, Okej. Na jakieś sto pięć. Nagoya wydłużymy. Mm, tak samo chciałbym, żebyście też podjeżdżali tutaj już, czekali. Tak samo wy.
Tainan czeka, obróć się ładnie. Dorzucę tutaj jeden pojazd jeszcze. Teraz tak, bardzo mnie interesuje, ile zarobi nie Kawasaki, tylko ile zarobi tutaj właściwie Nagoya, ale ona strasznie zwolniła tu pod tą górkę, więc no upgrade pociągów raczej już niedługo. Musimy się tylko doczekać pociągu, który będzie w stanie pojechać aż sto osiemdziesiąt na godzinę, żebyśmy mogli zupgrade'ować te wagony i to wszystko i to będzie wszystko lepiej chodzić. Tutaj jedzie też nasz pociąg z Jakarty, zarobiony. Bardzo mnie ciekawi, ile, ile ten pociąg zarobi dla mnie, ponieważ już jest pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy na minusie. E, nasze najbardziej e, stratne linie to jest właśnie ta, <laughs> pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Kawasaki czterysta pięćdziesiąt. E, ogólnie statek nie traci zbyt dużo, trzydzieści siedem tysięcy. No i te, te wozy, no ale na razie to są linie, które dopiero wystartowały właściwie, które dopiero zaczynają pracować, więc, e, więc, więc e, to jest normalne. Wynik firmy dwanaście, wartość sześćdziesiąt jeden milionów już jest. Ciekawi mnie, ile zarobimy z tego oraz ciekawi mnie też, ile zarobi Kawasaki, więc chciałbym mieć tutaj przypiętego. I ciebie też. Bo bardzo mnie inter... Oddalmy, żeby nie miało dwa pociągi. Więc bardzo mnie interesuje po prostu, ile te pociągi są w stanie z-, y, zarobić za jeden taki kurs. Przypominam, że Kawasaki jedzie niepełny. Tu jeszcze mógłby wziąć siedemnaście jednostek. Nagoya jedzie pełna, sto pięć. Musiałem ten pociąg wydłużyć, niż kupiłem go nominalnie. No ale zobaczymy, jak pójdzie. E, dorzuciliśmy także na, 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 na drewnie e, czwarty pociąg, więc to też powinno nam przynieść trochę zysku i, i troszkę ustabilizować tą produkcję, szczególnie e, biorąc pod uwagę to, że ten, e, ta stacja cały czas jest tam zapchana, a ja tam mam tysiąc jednostek drewna, mimo wywożenia tego na cztery pociągi po sto czterdzieści sztuk. Jest masakra. Jest tak duże zapotrzebowanie na, na to drewno i na to wszystko, że szok. E, finanse, wejdźmy. Ile jest taki jeden kurs? Milion sto czterdzieści tysięcy, więc jest fajnie, jeszcze nie pełny. Chociaż bardziej mnie interesuje jednak Nagoya. A przy okazji wyślemy ten stateczek, niech on już płynie. Niech on już płynie. Mm. Ile ty zarobisz? Ty jesteś już prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy na minusie, ale wieziesz sto pięć jednostek. E, na dłuższą trasę. Więc myślę takie dwa miliony. dwa miliony sześćset tysięcy. Drodzy Państwo, no kokosy będziemy tu zbijać. I chyba, e, muszę sprawdzić. Tak, raczej będą mieć na drugi kurs. Tutaj deski nie wyrabiają. Dorzucę jeszcze cztery pojazdy. Jeszcze cztery pojazdy dorzucimy.
Mm, Okej. Tu cztery, tu już spokojnie wjeżdża, wyjeżdża zaraz. Okej, ten, ten raczej zdąży wyjechać, zanim y, tamten przyjedzie. I gdzie jest stateczek? No, na stateczek chwilę poczekamy, aż on y, dopłynie. Bo to jest dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to jest no, dość spory dystans. No ale myślę, że tego już się dowiemy raczej w kolejnym odcinku. E, za dzisiejszy odcinek e, bardzo Wam dziękuję. Była to druga część naszej budowy e, trasy z narzędziami. E, nie wiem, czy dzisiaj się pojawi jeszcze piąty odcinek, e, być może, e, w którym e, jeszcze nie wiem, co będziemy robić, e, ale myślę, że możemy dalej rozbudować naszą kolej e, z narzędziami, o ile będziemy mogli jeszcze rozbudować tę stację. Bo tego nie wiem, no od razu sprawdzę. E, perony. Jeszcze jeden peron na pewno będziemy mogli dodać, więc e, to pozwoli nam jeszcze puścić z dwa pociągi. E, więc myślę, że okej. Okej, no to e, tak właśnie kończymy ten odcinek. E, ja Wam bardzo dziękuję. E, trzymajcie się. Hej, pa. Nara.